Woda jest praktycznie wszędzie, od wilgoci w glebie i czap lodowych po nasze komórki. W zależności od czynników takich jak położenie, wskaźnik otyłości, wiek i płeć. Przeciętny człowiek składa się w od 55 do 60% z wody. Noworodki mają jej jeszcze więcej. Składając się z 75% wody, są bardzo podobne do ryb. Zawartość wody maleje do 65% do ich pierwszych urodzin. Jaką więc rolę odgrywa woda w naszym ciele i ile musimy jej pić, żebyśmy byli zdrowi? H2O w naszym ciele działa jak amortyzator i nawilżacz stawów, regulator temperatury i odżywka dla mózgu i rdzenia kręgowego. Woda jest nie tylko w naszej krwi. Mózg i serce dorosłego człowieka składają się w prawie 3/4 z wody. To z grubsza odpowiednik wilgotności banana. Płuca są podobne do jabłka, mając 83% wody. Nawet, wydawałoby się, suche kości zawierają 31% wody. Jeśli jesteśmy głównie stworzeni z wody i nią otoczeni, to dlaczego nadal musimy tak dużo pić? Każdego dnia tracimy od 2 do 3 litrów przez pot, mocz, defekację, a nawet oddychanie. Te funkcje są nam niezbędne do życia, więc musimy uzupełniać utracone płyny. Utrzymanie odpowiedniego poziomu wody jest niezbędne, żeby uniknąć odwodnienia czy przewodnienia, bo oba mogą mieć druzgocący wpływ na nasze zdrowie. Po wykryciu niskiego poziomu wody receptory czuciowe w podwzgórzu dają sygnał do wydzielania hormonu antydiuretycznego, który dostając się do nerek, tworzy akwaporyny. Specjalne kanały pozwalające krwi absorbować i zatrzymywać więcej wody, tworząc zagęszczony, ciemny mocz. Dalsze odwodnienie może powodować znaczne spadki energii, nastroju, nawilżenia skóry i ciśnienia krwi, jak i zaburzenie funkcji poznawczych. Odwodniony mózg pracuje ciężej, żeby osiągnąć ten sam efekt, co normalnie nawodniony mózg, a nawet chwilowo kurczy się z braku wody. Przewodnienie czy hiponatremia jest zwykle spowodowana wypiciem zbyt wielkiej ilości wody na raz. Sportowcy często doświadczają przewodnienia przez trudności w regulacji poziomu nawodnienia w ekstremalnych warunkach fizycznych. Podczas gdy odwodniony mózg zwiększa produkcję hormonu antydiuretycznego, przewodniony mózg spowalnia, czy nawet przerywa wydzielanie go do krwi.
Elektrolity sodu w ciele są rozcieńczane, co powoduje puchnięcie komórek. W ekstremalnych przypadkach nerki nie dają sobie rady z ilością rozcieńczonego moczu. Występujące wtedy zatrucie wodne mogące powodować bóle głowy, wymioty i w rzadkich przypadkach drgawki lub śmierć. Ale to naprawdę ekstremalne przypadki. Na co dzień zazwyczaj łatwo jest utrzymać odpowiednie nawodnienie szczęściarzom posiadającym dostęp do wody pitnej. Przez długi czas uważano, że trzeba pić 8 szklanek dziennie. To stwierdzenie zostało ulepszone. Teraz powszechna jest opinia, że to, ile powinniśmy pić wody, zależy od naszej wagi i środowiska. Zalecane dzienne spożycie waha się od 2,5 i 3,7 litrów wody dla mężczyzn i około 2 i 2,7 litrów dla kobiet. Ten zakres zmienia się zależnie od stanu naszego zdrowia, aktywności, wieku czy przegrzewania się. Woda jest najzdrowiej nawadnia, ale inne napoje, nawet te z kofeiną, jak kawa czy herbata, również uzupełniają płyny. Woda zawarta w jedzeniu to około 1/5 dziennego spożycia H2O. Owoce i warzywa, jak truskawki, ogórki, a nawet brokuły, zawierają ponad 90% wody i mogą zastąpić przyjmowanie płynów, dostarczając cenne składniki i błonnik. Odpowiednie nawodnienie daje wiele innych korzyści. Badania wykazały, że zmniejsza ryzyko wystąpienia udaru, pomaga przy cukrzycy i może zmniejszać ryzyko zachorowania na niektóre nowotwory. Spożycie odpowiedniej ilości płynów ma ogromny wpływ na samopoczucie, myślenie i funkcjonowanie na co dzień.